Siemano, witam was w kolejnym odcinku z kariery Krystiana Nowaka i dzisiaj sobie pojedziemy Narodowe Mistrzostwa Świata, półfinał w Eskilstunie. Jak dobrze ostatnio pamiętacie, na tym skończyliśmy ostatni odcinek z tej kariery. Tylko pytanie, czy my pojedziemy, czy będziemy jako rezerwowymi? No i jesteśmy jako rezerwowi, więc okłamałem was w sumie, że my pojedziemy. Jesteśmy jako rezerwowymi, póki co, w kadrze narodowej. Zobaczymy w ogóle, kiedy się zmieni, bo my w tym roku, to jest w sumie pierwszy rok w ogóle, kiedy nas powołali do kadry reprezentacji polskiej i wygrywamy. Wygrywamy półfinał w Eskilstunie, więc bardzo ładnie. No i co? Zaraz finał będzie. Ale już tutaj jedziemy Ekstraligę, rundę piątą. Tutaj już was nie okłamę, że pojedziemy sobie. A pojedziemy w Lublinie. Okej, no to może być ciekawy mecz, ponieważ Lublin jest drugim zespołem w tabeli. My na pierwszej pozycji jesteśmy. Także to może być bardzo ciekawy mecz. Nawet taki mecz, który mógłby się zdarzyć już w finale w tym sezonie. Także aż ciekawy jestem. No i zobaczcie w ogóle średnią naszą. Nowak 2,470, Kubera, który ma 2,480. Więc możliwe nawet, że po tym meczu będziemy na pierwszej pozycji, jeśli chodzi o średnią biegu punktową. Będziemy już nad Kuberą, także jest na to szansa. Jedziemy tak to, rundę piątą. Na papierze skład Lublina jest lepszy niż nasz, więc zobaczymy. Także ustawmy sobie motocykl na tor normalny. No i co? Przypominam jeszcze o subskrypcji na kanale, łapeczce w górę pod tym odcinkiem, o wbiciu na Discorda, link macie w opisie, o wbiciu na kanał główny Akcji Żużel. Tam gadamy o żużlu my tam gadamy o żużlu w prawdziwym życiu, także zapraszam gorąco. No i co? We wtorek transmisja na tym kanale właśnie z kariery Nowaka na żywo, także zapraszam serdecznie. Zaczniemy sobie około godziny 18 czy 19. Także co? Jedziemy. Bieg pierwszy. Miśkowiak, Przyjemski, Nowak i Hansen. To jest obsada biegu pierwszego. No i teraz co tu się wydarzy? Kto będzie dobrze ze startu? Taśma w górę poszła, no i dobrze ze startu Mats Hansen. Mats Hansen na prowadzeniu, ale Nowak leci już po tej szerokiej, napędza się. Czy będzie przed Matsem Hansenem, czy nie? Jeszcze Wiktor Przyjemski. Oj, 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 teraz za szeroko pojechał Nowak. Jest 5-1 dla Motoru. Na prowadzeniu Mats Hansen, drugi Przyjemski, trzeci jedzie Nowak i na czwartej pozycji jedzie Jakub Miśkowiak, więc tak to wygląda na razie w biegu pierwszym. Jeszcze dwa kółka do końca, na prowadzeniu ciągle jest Przyjemski, drugi Mats Hansen, teraz wchodzi Nowak pod Matsa Hansena, ale tu jest walka ostra, łokieć w łokieć, ale na szczęście chyba, chociaż jeszcze nie wygrywa tej walki Nowak, objeżdża go Mats Hansen, co tu się dzieje? Ostatnie okrążenie na prowadzeniu Wiktor Przyjemski, drugi Mats Hansen, trzeci Krystian Nowak i czwarty Jakub Miśkowiak. Nowak się próbuje napędzać, wchodzi, czy nie da rady, nie wejdzie, nie da rady, co się dzieje? 5-1 dla Motoru Lublin już w biegu pierwszym. Niedobrze. Niedobrze to się zapowiada dla nas. Bo chociaż jest remis po czterech biegach. Jest remis po czterech biegach, także nie jest w sumie źle. No, Kubera przegrał swój bieg, więc Ciekawe, kiedy właśnie będziemy w ogóle z Kuberą jechać. Dobra. Jedziemy, bieg piąty, Hansen, Nowak, Zmarzlik i Licej. To jest obsada biegu piątego. Z Hansenem jechaliśmy w biegu pierwszym. On nas pokonał, także może jakiś rewanż będzie? Może jakiś rewanż za bieg pierwszy? Jedziemy, czy zamkniemy Matsa Hansena? Nie! Kurczę, niedobrze, ale dobrze jest, bo Jamoli... Jednak jest dobrze, bo Jamolicy wychodzi na... Niedobrze. <laughs> Niedobrze. Jest na trzeciej pozycji teraz, drugi jest Nowak. Na prowadzeniu jest Mats Hansen, na końcu stawki jest Bartosz Zmarzlik, ale Zmarzlik już chce wejść pod Licej, ale bezskutecznie. Na razie jest 3-3 w biegu piątym. Teraz Nowak jest coraz bliżej Matsa Hansena, jest już, wchodzi pod niego, czy da radę? O Jezus, nie wyliczyłem. Za szybko, za szybko krawężnik się zbliżył. No niedobrze, 4-2. No, ale i tak jest remis. Dobra, to jest niesamowite, nie? Jak my dajemy radę. Andersen nas tak ratuje. Zobaczcie, chłop co robi. 6 punktów. Cierniak też nas ratuje. Jamolici tak samo. No ja, Miśkowiak zawodzimy, jeśli chodzi o seniorka. Tak to reszta jedzie bardzo ładnie. Tu na przykład znowu w Lublinie Zmarzlik i Kubera zawodzą, a dobrze jedzie Hansen, Przyjemski, no i Małkiewicz też dokłada punkty cenne, tak? No, więc... No kurczę, tak remisowo ten na razie mecz się układa i to bardzo. Nawet po wyniku to widać, a my jedziemy z Kuberą, także jest szansa o... Będzie walka o pierwsze miejsce w tabeli średnich biegopunktowych w Ekstralidze. Teraz dobrze ze startu jedzie Nowak, pięknie wystartował tutaj młodzieżowiec GKM-u Grudziądz, jest na prowadzeniu, ale już za nim jest Dominik Kubera, ale napędza się Krystian Nowak, pięknie to robi. Na prowadzeniu Nowak, drugi jedzie Dominik Kubera, trzeci Jamolici, czwarty Bukowski teraz dogania Kubera Nowaka, no i teraz co tu się wydarzy? Nowak jedzie szerzej, żeby się napędzić, chce się napędzić na tym torze lubelskim, ale na razie bezskutecznie, chociaż czas jest lepszy od tego okrążenia drugiego, od Dominika Kubery, także zobaczymy. Na razie na pierwszej pozycji prowadzi Krystian Nowak, drugi jedzie Dominik Kubera, trzeci Jamolici, a Jamolici jest już blisko Kubery. Czy tam będzie jakaś walka jeszcze o drugie miejsce? Chyba nie. Chyba bieg ósmy zakończy się zwycięstwem GKM-u Grudziądz do 4-2 i dzięki temu wychodzimy na dwupunktowe prowadzenie. Pierwszy raz w tym meczu chyba wychodzimy na prowadzenie. Trzeba to zobaczyć. Aż ciekawy jestem. Czy tak też się dzieje? Nie, prowadziliśmy już po biegu szóstym. 2 punktami. Tak, to jest drugi raz, kiedy wchodzimy na prowadzenie. Oj, oj, niedobrze. No i 6 punktów straty już mamy. Po 12 biegach. Ajajaj, Jamolici tutaj. Ale zobaczcie jak Andersen, no Andersen po komplet. A nie, bo dwójkę to zrobił. No ale Andersen tak pięknie jedzie. No my zawodzimy, 4 punkty. Miśkowiak tak samo, 3 punkty tylko.
No dobra, trzeba jechać. Najlepiej to byłoby zrobić 5-1, wiadomo. No ale może być ciężko. Dobra. Małkiewicz, Cierniak, Kubera i Nowak. Musimy Kuberę pokonać, to jest nasz cel, tak? Także jedziemy. Taśma w górę poszła pięknie startu para GKM-u Grudziądz, dobrze też Kubera, ale Kubera jest na czwartej pozycji. Jest 5-1 dla GKM-u Grudziądz na prowadzeniu, teraz jedzie Krystian Nowak na drugiej pozycji, jedzie Mateusz Cierniak, teraz nieporozumienie. Cierniak przez to spada na trzecie miejsce, ale już wyprzedza Kevina Małkiewicza, ale Małkiewicz kontratakuje, blokuje teraz Małkiewiczowi drogę Krystian Nowak. Pięknie tutaj teraz zagrali zawodnicy GKM-u Grudziądz i teraz na pierwsze miejsce wchodzi Cierniak, drugi idzie Krystian Nowak, Kubera już dogania zawodników GKM-u Grudziądz, no i na czwartej pozycji jedzie Kevin Małkiewicz, teraz Kubera nie będzie chciał odpuszczać, będzie gonił zawodników Grudziądza. Ostatnie okrążenie na prowadzeniu Cierniak, Kubera atakuje Nowaka, ale ten się broni. Kto tutaj wygra walkę o drugie miejsce? Na pewno bieg zwycięży Cierniak, ale kto będzie drugi? Czy Nowak, czy Kubera? Kubera się napędza! Nowak odprostowywuje motocykl, chyba Nowak. Chyba Nowakowi się udało, 2 punkty tutaj do końca. Tak, udało się, ale tu było blisko 0, 0,6. Taka jest różnica pomiędzy Kuberą a Nowakiem na linii mety. No i bieg 14. To może być bardzo ciekawy bieg. Pytanie, jak powiedzie Jay Molizzi. Bo obsada biegu jest tak: Jay Molizzi, Bartosz Zmarzlik, Krystian Nowak i Kevin Małkiewicz. No tutaj najlepiej byłoby 4-2 zrobić. Tylko że wtedy w biegu 15 będzie Cierniak z Andersenem jechać z naszej strony, a z Lublina będzie jechać Hansen z Przyjemskim. No i kurczę, patrząc na to, jak Hansen z Przyjemskim bardzo ładnie jadą, no to Andersen z Cierniakiem mogą mieć ciężko, także najlepiej, no wiadomo, najlepiej 5-1 zrobić, ale 4-2 powinno starczyć, żeby chociaż ten remis był w biegu 15 i wtedy będzie po prostu wynik remisowy 4-5, 4-5 tego meczu. No dobra, także minimalny cel minimum na ten bieg to jest 4-2 dla nas. Także jedziemy. No musimy tu pokonać z Licejem dwóch zawodników. Taśma w górę poszła. No i teraz to tu się wydarzy. Jedzie na prowadzeniu Kevin Małkiewicz. Na drugiej pozycji jedzie pierwszy nagle Jay Molizzi. Pięknie to Australijczyk zrobił, ale Małkiewicz nie odpuszcza. Jeszcze Krystian Nowak walczy z Zmarzlikiem. 5 dla Grudziądza, nie, 4-2. Nawet 3-3, ale Zmarzlik teraz traci pierwszą pozycję. Co tu się dzieje? Jaka tu jest walka? Zmarzlik teraz jedzie pierwszy, drugi jedzie Nowak, trzeci jedzie Cierniak Alicji i czwarty Kevin Małkiewicz. 4-2 dla Grudziądza.
Zmarzlik objeżdża Nowaka! Co tu się wydarzyło teraz? Ale prędkości nabrał Bartek Zmarzlik. No i teraz Nowak próbuje gonić tutaj mistrza świata. Ostatnie okrążenie na prowadzeniu Zmarzlik, drugi jedzie Nowak, Jim Molic jedzie trzeci, czwarty Małkiewicz. No i chyba będzie 3 do 3, także plan minimum nie będzie zrealizowany. Jeszcze szerzej leci Nowak. Napędza się Krystian Nowak, ale Licji nie dojeżdża trzeci. Co tam się wydarzyło teraz? Licji nie jest trzeci. No drodzy Państwo, to już... Co tu się wydarzyło teraz? 3 do 3. Pięknie Nowak walczył, no ale Jimolicji odpuścił. Szkoda, no i przegrywamy. 47 do 43. W ostatni bieg przegraliśmy 4-2. No i szkoda, bo przez to też spadamy na drugie miejsce. No i w sumie cięższy rywal będzie. Jeśli oczywiście taka tabela będzie, no bo... Chociaż zobaczymy, no bo Piła ma tyle samo punktów co i Wrocław, i Częstochowa. Zielona Góra traci tylko 2 punkty, Leszno 3. Więc no ciekawie to może być jeszcze w tabeli. Dobra, a my jedziemy SGP, Indywidualne Mistrzostwa Świata, runda pierwsza w Toruniu. Także jeszcze w tym odcinku pojedziemy Grand Prix. No i tu jestem ciekawy, co tu się wydarzy, ponieważ w Toruniu no dawno nie jechałem w tej grze. Także to może być też ciekawe. Zobaczmy w ogóle, jak wygląda kalendarz, bo to może być też ciekawe. Pierwsza runda jest oczywiście właśnie w Toruniu, druga jest w Pradze, trzecia jest w Vojens, czwarta w Sztokholmie, piąta w Manchesterze, szósta w Rosji, w Salawat, siódma runda jest w Rydze, ósma runda jest w Krsko, dziewiąta runda jest w Teterow, czyli w Niemczech, no i dziesiątą rundę kończymy w Polsce, w Warszawie. Także dwie rundy polskie są w kalendarzu SGP. No i co? Mamy tutaj takich zawodników jak Bioli, Lambert, Kwiech, Hansen, Miśkowiak, Becker, Holder, Litzi, my, czyli Nowak, Bartkowiak, Ratajczak, Frick, Andersen, Bednarz, Polesztat, Lewiszyn, Seifertsalk i Parnicki. Więc to są zawodnicy do cyklu Grand Prix. Jedziemy! Oczywiście jeszcze Parnicki i Seifertsalk są rezerwowymi. No a reszta jest głównymi tutaj zawodnikami cyklu Grand Prix. Dobra, próba toru musi być, to jest obowiązkowo. Tylko teraz pytanie, czy na tor normalny motocykl, także jest, Nowak lubi trawę. No i spróbujmy z pola D zobaczyć, jak tutaj start pójdzie, jak pójdzie nam tutaj pokonywanie łuków w Toruniu na Motoarenie imienia Mariana Rossego. No i teraz co? Tylko nie pamiętam właśnie, czy tutaj bardziej ta wewnętrzna na tych łukach, czy tak środek toru może nawet. No tutaj wypycha mnie bardzo szerzej, mam wrażenie, że jak bardziej skontruję, to stracę dużo tej prędkości, ale wypycha mnie tam na tym drugim łuku, to na pewno. Jak pojadę tak jeszcze. No, o właśnie, o tym mówiłem. Ajaj, no i upadek mamy na próbie toru i motocykl, co się stało? Dobra, tylna opona. Na całe szczęście, że tylko tylna opona. Dobra.
Spróbujmy sobie jeszcze inaczej pojechać. Musimy... Bo ogólnie cel jeszcze na tą karierę jest taką, żeby właśnie wygrać to SGP. Także no, to jest ważna runda dla Nowaka, nie? Bo w SGP był tylko jeden rok, tam to w ogóle... Po tym jednym roku w SGP tak słabo pojechał, że już w następnym sezonie nie był w tym cyklu, także to jest teraz tak naprawdę powrót Nowaka do tego cyklu Grand Prix. No i druga szansa na to, żeby powalczyć o utrzymanie w cyklu Grand Prix, a nawet może już powalczyć o Mistrzostwo Świata, ponieważ Nowak bardzo, bardzo mocno się rozwinął, jeśli chodzi o sprzęt, jeśli chodzi o w ogóle tę jazdę, styl jazdy na motocyklu, także zobaczymy. Dobra, co ma być, to będzie. Będziemy tutaj kombinować w razie jak będziemy jechać, także co? Bieg, nie, bieg, tak, bieg pierwszy przed nami. Dobra, także jedziemy bieg pierwszy z pola drugiego. Lewiszyn, Nowak, Holder i Bartkowiak to jest obsada biegu pierwszego. Pierwsza runda cyklu Grand Prix, jedziemy, rok 2031. Kto zwycięży w pierwszym biegu? Taśma w górę poszła, dobrze Nowak ze startu. Już idzie do wewnętrznej, ale dobrze też Mateusz Bartkowiak. Błąd Nowaka, wpada w płot i jest już na trzeciej pozycji, ale nie. Odzyskuje prowadzenie, tylko teraz musi się blokować przed Lewiszynem, Bartkowiakiem i Holderem również, ale teraz za szeroko. Niedobrze Nowak, ale chociaż nie, no dobrze, teraz napędza się. Jest pomiędzy Lewiszynem a Bartkowiakiem. Co tu się dzieje, jaka tu jest walka? Pierwszy jedzie teraz Lewiszyn, drugi Nowak, trzeci jedzie Holder. No i teraz Holder walczy o drugą pozycję z Mateuszem Bartkowiakiem. Przez chwilę Australijczyk był na drugiej pozycji, ale czy utrzyma to? Na razie jest na drugiej pozycji, ale Bartkowiak teraz jest na drugiej. Co tu się dzieje teraz Nowak? Przez chwilę pojechał słabo te wyjście z pierwszego łuku, ale to się nie ma znaczenia, bo i tak wygrywa bieg pierwszy. Pierwszy bieg w cyklu Grand Prix w 2031 roku. Także co? Pierwszy bieg w tym cyklu, w tym roku wygrany, to może też pierwsze mistrzostwo na koncie Nowaka. Może to jest jakieś przesłanie. Zobaczymy. Jedziemy bieg szósty. Andersen, Bewley, Nowak i Ratajczak. Także mamy Duńczyka, Brytyjczyka i dwóch Polaków w biegu szóstym. Także co tu się wydarzy? Taśma w górę poszła. Równy start całej czwórki, ale teraz Nowak leci po tej wewnętrznej. Czy da radę? Czy da radę wyjść na jakieś drugie miejsce? Czy może trzeci będzie? Czy może pierwszy? Pierwszy jest na pewno nie będzie. Na prowadzeniu idzie teraz Bewley, drugi jedzie Andersen, za szeroko Nowak. Ratajczak dzięki temu też skakuje na trzecie miejsce. Ale już Nowak się napędza, jest już przed Ratajczakiem. Już się bierze Krystian za Andersena, jest, wchodzi pod Mikela. Wchodzi pod swojego tego kolegę z drużyny, ale teraz jak wszedł pod Nowaka. Damian Ratajczak jest ostatni, niedobrze. Ostatnie kółko na prowadzeniu Daniel Bewley. Teraz Nowak, piękne wyjście z pierwszego łuku. No i chyba 2 punkty dowiezie. Chyba da radę. I jeszcze to atak był na Bewleya. Trochę postraszył Nowak, ale Daniel Bewley wygrywa bieg szósty. Drugi dojeżdża Nowak. Na trzeciej pozycji Mikkel Andersen i czwarty Damian Ratajczak. Także bieg szósty już odjechany, bieg dziesiąty. Z pierwszego pola Matthias Polestad, z drugiego pola Max Fricke, z trzeciego pola Robert Lambert i z czwartego pola Christian Nowak. A w ogóle zobaczył tabelę. Po 9 biegach na razie jest Lewiszyn pierwszy, no ale on odjechał 3 biegi. Drugi jest Mats Hansen, my na trzeciej pozycji póki co. Także nie jest źle. Bardzo fajnie na razie to się układa dla nas. My teraz z czwartego pola. No i co tu się wydarzy? Bieg dziesiąty. Taśma w górę poszła. No i teraz Nowak próbuje pójść do wewnętrznej, ale zablokowany jest przez Roberta Lamberta. Ależ tutaj teraz poszła blokada przez Brytyjczyka. No i zobaczcie, jak blokuje tutaj teraz Lambert Nowaka. I przepraszam, jaki ten Lambert? To jest Max Fricke. Jezus, nie myślałem, że Lambert jeździ w Pile. Nie wiem dlaczego w tej karierze. Dobra, wracając. Pierwszy jedzie Robert Lambert, drugi jedzie teraz Matthias Polestad, nie, Christian Nowak jedzie drugi, trzeci jedzie Matthias Polestad, czwarty Max Fricke, ale błąd Nowaka. Niedobrze, niedobrze dla Polaka się zapowiada, chociaż teraz odzyskuje to drugie miejsce, ale na chwilę. Znowu spada na ostatnie. Czy da radę chociaż punkcik zdobyć w biegu dziesiątym, czy nie? Jeszcze ostatnie metry, ale teraz wypchnął Maxa Fricka. Po tym jak go tam blokował Australijczyk. Na dwóch pierwszych okrążeniach Lambert wygrywa. A uwaga, kto dojechał drugi? Drugi dojechał Christian Nowak z takim samym czasem jak Matthias Polestad, ale Matthias Polestad no według sędziego dojechał trzeci. No i bez punktów kończy Max Fricke. Pięknie. 14 bieg przed nami, my cały czas trzecie miejsce mamy, ale możliwe, że wyjdziemy na pierwsze miejsce po tym biegu, ponieważ zobaczcie, Andersen 4 biegi odjechał, Hansen też, a mają tyle samo punktów co my. Także co, jedziemy. Bieg 14 z pierwszego pola, się ustawmy tutaj. Nowak, Kwiech, Licy i Becker. To jest obsada tego biegu. Taśma w górę poszła. No i teraz Nowak bardzo dobrze ze startu jedzie po tej wewnętrznej, ale już się napędza Becker. Czy da radę wyprzedzić Polaka, czy nie? Wchodzi pod Krystiana, ale tutaj wypycha teraz naszego tutaj Polaka. Jest na prowadzeniu ten Amerykanin. Drugi teraz Jan Kwiech. Kwiech przez chwilę był pierwszy nawet, ale już Nowak nawet odzyskuje prowadzenie. I jaka tu jest walka pomiędzy Polakiem, Amerykaninem i Czechem. Trzecie okrążenie na prowadzeniu teraz jedzie Luke Becker, drugi Jan Kwiech, teraz Kwiech wychodzi na prowadzenie, teraz Nowak walczy z Czechem i teraz właśnie Krystian jest na prowadzeniu. Co tu się dzieje? Pierwszy jedzie Nowak, drugi Kwiech, trzeci Becker i czwarty Lici. Lici w ogóle się w tym biegu nie liczy. To jest już ostatnie kółko, ostatnie metry i wygrywa ten bieg po zaciętej walce.
Krystian Nowak, piękna walka w biegu 14. Takie coś chcemy oglądać. Tyle walki, bardzo ładnie. I bieg 18 przed nami, także ostatni bieg w rundzie zasadniczej. No i możliwe, że wygramy tą rundę zasadniczą całą. Wystarczy, że dowieziemy 2 punkty, chyba. No, wystarczy, że 2 punkty dowieziemy i mamy wygraną rundę zasadniczą, także jedziemy. Miśkowiak, Nowak, Hansen i Bednarz. To jest obsada biegu 18. I taśma w górę poszła dobrze, pięknie ze startu Krystian Nowak i już skakuje na prowadzenie, jedzie po tej wewnętrznej, teraz będzie próbował odprostowywać ten motocykl jak najszybciej, żeby nabrać tej prędkości, ale blokowany jest teraz, proszę Państwa, przez Madsa Hansena. Znowu mamy tutaj bój Mads Hansen kontra Krystian Nowak, tylko tym razem w cyklu Grand Prix. Wcześniej jeździli w Ekstralidze w Lublinie, no i tam była zacięta rywalizacja pomiędzy właśnie Hansenem a Nowakiem, ale teraz w Toruniu walczą pomiędzy sobą, jaka to jest piękna rywalizacja, ależ tu się mijają. Teraz Nowak będzie chciał wejść pod Madsa Hansena, robi to. Ostatnie okrążenie, czy Mads Hansen jeszcze tu zaatakuje Nowaka, zaatakuje, wypycha szerzej, Nowak idzie szerzej trochę, ale teraz chyba da radę, chyba będzie przecinka pod Madsa Hansena, też tak się dzieje. I jest Nowak na prowadzeniu, co tu się wydarzyło? Jeju, jakie piękne zawody mamy w Toruniu. Aż takie rzeczy chcemy oglądać, piękne ściganie. Wow. I co, mamy finał. Tylko, pytanie, bo już zapomniałem, czy tutaj jest zmienione, że są finały, znaczy, że są te od 10 do pierwszego miejsca, czy jest od pierwszego do 8? I teraz pytanie, czy my jedziemy półfinał, czy już finał mamy? To jest pytanie. Dobra, to co? Zobaczmy, chyba pole drugie jest najlepsze, ale ja bym wziął pole pierwsze. Wiecie? Albo pole... Oj, dobra, nie w sumie pole drugie było najlepsze, no, dobra. Nie no, mamy półfinał, dobra, czyli tu jest, że 8 zawodników. Dobra. Także mamy półfinał. Nowak, Mads Hansen, Jay Molici, Jakub Miśkowiak. To jest obsada pierwszego półfinału. No i uwaga, Mads Hansen kontra Nowak. Część tak naprawdę trzecia w tym odcinku. Nawet chyba czwarta bym powiedział. Czwarta część rywalizacji pomiędzy Duńczykiem a Polakiem. I taśma w górę poszła, równo Mads Hansen i równo Nowak. I teraz obaj lecą po tej wewnętrznej. Blokuje troszkę Nowak Madsa Hansena, ale jest na prowadzeniu Polak. Ale teraz tam poszedł zablokowany Mads Hansen przez Miśkowiaka i Liceja. Teraz Mads Hansen jak się napędził. Wjechał nawet przez chwilę w Nowaka, ale to nie zastraszyło Polaka. Jeszcze tutaj walczą Miśkowiak z Nowakiem. Co tu się dzieje? Mads Hansen teraz na to korzysta. Jakub Miśkowiak, jaka szarża.
Na prowadzeniu pola. Nowak spada na ostatnie miejsce. Niedobrze. Teraz Nowak wchodzi po wewnętrznej. Pierwszy jedzie Miśkowiak, drugi jedzie Krystian Nowak, ale to i teraz spada na trzecie miejsce. Mats Hansen czwarty. Co tu się dzieje? Miśkowiak teraz spada za Liceja. Nowak wyprzedza Miśkowiaka. Jeszcze Jay Molicji będzie wyprzedzony przez Nowaka. Co tu się dzieje? Nowak pierwszy. Ja pierdziule, co tu się wydarzyło teraz? Wow. Ej, dobra, nie. <coughs> Co tu się dzieje w ogóle? Wow, no tego... Szczerze nie spodziewałem się, że w tym odcinku będą takie mijanki. Pięknie, ale kurczę, się fajnie jedzie, dobra. No i mamy wybór pomiędzy polem A a D. Wystartowaliśmy z pola A, więc ja bym wziął pole A jednak, nie pole D. No i tor normalny cały czas. Mamy finał Nowak, Licji, Biuli i Kwiech. To jest obsada biegu finałowego. No i uwaga, co tu się wydarzy? Które miejsce zajmie Nowak? Mamy jedynego Polaka w finale. Mamy też Australijczyka, Brytyjczyka i Czecha, także kto zgarnie Mio, kto wygra tą pierwszą rundę w Toruniu? Taśma w górę poszła dobrze, Licji, dobrze, Nowak, ale Nowak blokuje Australijczyka, jest na prowadzeniu Polak, dobrze się zapowiada dla Krystiana, czy Polak zwycięży pierwszą rundę cyklu Grand Prix w 2031 roku w Toruniu? Drugie okrążenie, pierwszy Nowak, drugi jedzie Kwiech, Czech jest na drugiej pozycji, trzeci jedzie Brytyjczyk Daniel Bewley, czwarty jedzie Jay Molicji i chyba nikt już nie pokona Krystiana Nowaka. Trzecie okrążenie, Nowak na prowadzeniu, drugi Kwiech, trzeci Licji, czwarty Bewley, Bewley teraz jest przed Kwiechem i przed Licejem, ale jeszcze Licji tam mija się z Bewleyem, ależ to teraz rzuciło za szeroko, szeroko pojechał Nowak, ale teraz jak dużo stracił dystansu i uwaga, co tu się wydarzy, czy Nowak straci pierwsze miejsce, czy nie? Chyba nie. Chyba uda się Polakowi utrzymać to prowadzenie, tak jest, dojeżdża na jednym kole Krystian Nowak, wygrywając pierwszą rundę cyklu Grand Prix w Toruniu, pięknie. Jeju, ale jakie zawody tutaj były. Ja nie mogę. Jeszcze <laughs> w ogóle ta muzyka z powtórek z Metalka z drugiej Ekstraligi. <laughs> Dobra, jakie piękne to były zawody, jeju. I zobaczmy SGP, wygrywamy, mamy pierwsze miejsce, 18 punktów. Kurczę, no i co, uciekamy przed innymi. Przed faworytami tak naprawdę, bo Andersen jest dobry. Hansen też pokazał, że dobrze jedzie. Tylko pytanie, czy w Toruniu tylko tak dobrze jechał, czy ogólnie będzie w tym cyklu pięknie, dobrze jechać. Kwiech bardzo ładnie, 14 punktów. Licji też dużo punktów. Kurczę, no zobaczymy. Kurczę, no następna runda będzie w Pradze. Także to może być też ciekawie. 24 maj.
A za to w następnym, przepraszam, nie na następnym odcinku, a na transmisji na żywo. Dobra, to sobie możemy jeszcze przesymulować, bo tutaj finał, no to nie będziemy jechać najprawdopodobniej. Chyba się okaże nagle, że nas wstawi do składu trener. Bo jesteśmy w... Dobra, czyli jeszcze pojedziemy na Narodowe Mistrzostwa Świata. Pozdrawiam. Dobra, to pojedziemy sobie tak, żeby na pewno Polska wygrała. Okej. Bo ja chciałem tutaj jeszcze to przesymulować, żeby zobaczyć, co będzie na transmisji na żywo. Na pierwszą linię, tak zwanie pójdzie, nie? Dobra, jedziemy. Henriksson, Parnicki, Nowak i Brennan, to jest obsada biegu trzeciego. I co tu się wydarzy? Taśma w górę poszła, dobrze Brennan, dobrze też Krystian Nowak. I jest na prowadzeniu Polak, pięknie. Na razie ze startu pojechał tutaj Krystian, ale teraz będzie chciał walczyć jeszcze Henriksson o to prowadzenie, czy da radę? Nie, no ucieka Nowak od wszystkich. Pierwszy Nowak, drugi Parnicki, w tym momencie na trzeciej pozycji Henriksson i czwarty jest Brytyjczyk Tom Brennan. Więc tak to wygląda w biegu trzecim. Nowak na spokojnie raczej już dojedzie do mety. Widać, że ma tą prędkość. No i kurczę, szczerze, naprawdę się zdziwiłem, że nas tutaj puszczą w finale aż ten, do składu reprezentacji Polski. Się bardzo zdziwiłem. No ale my tu pięknie jedziemy, no może teraz zła linia była <laughs> obrana, ale na ogół bardzo dobrze Nowakowi tutaj idzie. Póki co, jak widać, w tym biegu trzecim. No i co, i zrobimy tak, żeby też ten odcinek nie trwał z pół godziny, chociaż za 4 minuty już będzie pół godziny, więc co? Przejdziemy sobie jeszcze jeden bieg i jak będziemy widzieć, że Polska już na pewno ma dużą przewagę nad Brytyjczykami, bo tylko z nimi tutaj, jak widzimy, może konkurować Polska, no to damy pojechać po prostu innym i tyle. Czyli w tym przypadku Mateusz Cierniak będzie jeździł za nas. Taśma w górę poszła, no i pięknie strzela Nowak ze startu i teraz, ale Robert Lambert pierwszy, no i teraz Nowak będzie miał ciężkie zadanie, żeby Brytyjczyka wyprzedzić, ale czy da radę, no jeszcze 3 kółka do końca. No i pytanie właśnie, czy to był dobry wybór trenera, że Nowak pojedzie w finale tutaj w Narodowych Mistrzostwach Świata, czy da radę? No na razie tutaj walczy z Lambertem, no drugi, o pierwsze miejsce, przepraszam. Krystian Nowak, ale teraz wchodzi pod Lamberta, pięknie to zrobił Krystian Nowak, jest pierwszy, drugi Robert Lambert, na trzeciej pozycji jedzie teraz Aleksandr Łoktajew, a na czwartej pozycji Filip Hellström-Banks i jest już ostatnie kółko mamy, już ostatnie metry tak naprawdę tego biegu ósmego. No i teraz taki atak Lamberta, ale przecinka piękna Nowaka, no i kurczę, Nowak pokazuje, że trener bardzo dobry wybór zrobił, że wziął Nowaka.
No i dobra, damy tutaj pojechać innym, Cierniakowi w tym przypadku. No i co? I nie, no na spokojnie damy radę. No Cierniak 2 punkty. Dobra. Wygrana chyba już. No, Cierniak 3 punkty, więc wygrana. Pięknie. 45 punktów. My 6 punktów dołożyliśmy. Więc bardzo ładnie. Narodowe Mistrzostwa Świata wygrane przez Polaków, także wielkie brawa. I jesteśmy jeszcze w ogóle tak naprawdę osobą, która dorzuciła się do tego sukcesu Polski pod koniec. No i co? Na transmisji na żywo zaczniemy sobie od PG Ekstraligi rundy szóstej, więc będziemy sobie jechać u siebie z Polonią Piła. Także co? To na tyle. Słyszymy się na transmisji na żywo we wtorek o godzinie, najbliższy wtorek o godzinie 18:19. Transmisja jest zaplanowana na tym kanale, także co, subskrybujcie też i zostawiajcie suby dzwoneczkiem, żeby... Powiedziałem dwa razy, żebyście subskrybowali, tak, nieważne. Ale tak, mówię, sub z dzwoneczkiem, żeby właśnie was nie ominęły transmisje i odcinki na tym kanale z kariery Nowaka, czy w ogóle z kariery w przyszłości, może nawet z SC26, jak już wyjdzie. No i co, zapraszam was na główny kanał Akcja Żużel, tak gadamy o żużlu w prawdziwym życiu. Zapraszam też was na Discorda, można tam się, właśnie, tam można też się zgłaszać do turnieju widzów w SC25, także co? Wbijajcie Discorda, link macie w opisie, wszystkie linki macie w opisie, także co? Ja już nie przedłużam. Słyszymy się we wtorek na transmisji z kariery Krystiana Nowaka, także co? Na razie i cześć.